Dobra, zaśpiewaj ładnie, to, to swoje.
A jak to było? Nie, czekaj.
<laughs> Nie ty!
Alleluja. Alleluja. Jeb. Ole pierdolło ty.
Łazimy.
Uuu.
Siemaneczko, z tej strony mazixPG. Zapraszamy was na rajdzik. A ze mną jest Kura Byczulek, Kura Mew oraz Obserwator Zoidberg.
Dzień dobry, kopierowy.
Siema.
Siema.
<laughs> To jedna nie kura. <laughs>
<laughs> Nie.
Uwaga, uwaga, teraz będzie najlepsze.
Kopiero. Nie wyszło ci trochę, po, ko po kolanach ci poszło.
Zniosłem jajko.
<laughs>
<laughs>
Dobra, idziemy. Łok-
Ten strzela, ty.
<laughs> Dobra, idziemy? No to tam na prosto jest nasz cel.
Idziemy. Czekaj, ja se kurwa bronię poprzestawiam, bo się przestawiłem trochę.
Oki.
Pum. O kurwa. <laughs> Prawie zdechłem.
Co to było?
O, owrąg.
Ja.
Chustki połamał.
Będę pierwszy, będę pierwszy.
A ty biedniesz, abyś miał gówno w gaciach. <laughs>
Kto?
Ja?
Za czym?
No byczek, byczek.
No bo skoczyłem i se złamałem lewe, lewe jajo.
Biednie jest tak, ja by z pośladami ściśniętymi.
Jakbyś cały czas, jakbyś cały czas grochówkę wpierdalał, też byś chodził kurwa z zaciśniętą dupą.
Może mu się chce.
<laughs> Ja pierwszy.
<laughs> Jeje leci.
Gruchówka.
Jejeń,
<laughs> To są kozy, kurwa. <laughs> Przerobione.
jejeń.
Koza. Dobra, panie yy, saper, kurwa, obczajaj. Wybudowali się, kurwa. Ty, mura,
No to było mniejsze, to
Biedna baza.
tutaj jest mur.
było takie... Y...
To jest mur, kurwa. Tam dalej jest chata.
No.
Tu nic nie ma.
Macie młotek?
Nie.
Proszę.
Weźcie go jelenia, bo go zaraz jedno.
Morda psie.
Hmm. Zaraz wam coś pokażę.
Wyciągnął prostownicę.
Źle, źle zbudowali bazę.
Czemu?
Że gdzie?
Zaraz ci pokażę dlaczego.
A gdzie on jest w ogóle? A, tu jest.
E, Jacek, skombinuj trochę kamienia i... I trochę wapnia na jeden cement.
Okej. Chodźcie, chłopaki.
I dymy. Ja już mam trzy.
Ja ci zaraz pokażę, co oni źle zrobili.
Wejdziesz do środka?
No pewnie, że tak, bez C cztery.
A deski chcesz może? Czy nie?
Nie, deski nie będą mi potrzebne do niczego. O, mam już dwadzieścia drewna, zrobię sobie stół.
Pięć wapna. Ile trzeba? Trzy, nie?
E, pięć wapna i pięć kamienia. Ja już mam dwa, to trzy kamienia, żebyś miał.
Trzy kamienia.
Ja mam trzy kamienia.
No to zaraz zrobimy sobie ten beton.
To idziemy. Stół tutaj jest.
Jak macie stół, to zróbcie od razu.
No gdzieś tutaj był stół, kurwa. Widziałem go przed chwilą.
Ty tu biegniesz, czy nie?
Ja, ja. Ja wolę.
No to tu masz tu, patrz tam, o tam.
A to tutaj widziałem.
No a tam jest drugi, tam dalej.
Materiały, beton. dwadzieścia betona starczy.
A czekaj, bo teraz czterdzieści trzeba. Na jeden.
A małego nie możesz postawić? Tego drobnego?
No właśnie.
Czekaj.
Oszczędniej trochę, kurwa, ty.
No, na małe dwadzieścia, ale nie wiem, czy będę mógł na nim stół postawić.
Kryzys jest do chuja. Powinno dać radę.
Jak nie da rady, to będzie twoja wina.
Dobra, chodź po jeszcze, kurwa, trochę wapna, bo będzie płakał, no.
<laughs>
Ja pierdolę.
No właśnie. Tam prosto chyba powinno być wapno.
A powiem ci, nie wiem za bardzo.
I kamyka jeszcze trzeba.
Ej, my zaczynaliśmy we czterech.
No.
A gadamy we trzech.
Kurwa, auto, auto!
Nie, tutaj jest nas dwóch.
O kurwa.
Panie auto, na polanę!
Widzę, widzę.
Kurwa, broń mi się zmieniła. Gdzie oni są?
Lol, zabiłeś go.
No kurwa, na swoich idziesz? Zebrać go. E, z auta, zebierz go i spieprzaj.
<laughs> Zbierz go i spieprzaj. <laughs>
Ten drugi jeździ tym samochodem?
Ty macie wapna trochę?
Halo. Gdzie oni są? Uciekł.
Kto tu biega?
Pierdolił ty.
Kto tu biega?
To ja, to ja. O, mam wapno.
Ja też widzę, widzę, widzę. A nie, to to samo chyba.
Dobra.
To ci z tej dużej chaty byli.
Możemy zrobić.
Oj, laga mi zajebał.
Macie, macie, macie dwadzieścia, tak? Kamienia mata?
Ja mam cztery.
To ja mam dwa, to wystarczy. Chodźcie do tego stołu.
Idziemy.
Idziemy, idziemy. Kurwa, zlecieli się do stołu, aby stołu nie widzieli, kurwa.
Dobra, włóż do stołu te dwadzieścia jeszcze.
<laughs> Sobie chcą kurwa łeb upierdolić.
<laughs>
Co ci mam włożyć do stołu?
E, ten cement.
A to ja nie ukradłem. Takie coś mogę dać.
Cicho, jeździ tu.
No może go zbiera.
Jest, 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 jest.
Powiedziałem, żeby zebrał, powiedziałem, żeby zebrał. Nie spieprzę.
A, dobra.
Kto tam skakał?
No tam ktoś koło nich był chyba. O, widzisz, skacze tam. Kto tam skacze?
Strzelić mu w łeb?
Me... Nie, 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 oni są tych...
Coś tu chciał?
Nie chciał kurwa ten.
A to ja przyjechałem z kolegą.
A, to ty, dobra.
A na YouTube'a nagrywacie czy nie?
To ja, po, możesz pozdrowić.
Nie.
Nie, spoko. A co, chatkę sobie budujecie?
Idziemy?
No możesz pozdrowić szybciutko, kurwa. Możesz pozdrowić szybciutko i my uciekamy.
Pozdrawiam YouTube.
Okej, to trzymaj się. Na przyszły raz uprzedzaj, że to ty.
A, dobra, dobra.
Dobra, chodź.
No idziemy.
Czekajcie, może niech se pojadą trochę gdzieś. Bo oni będą tu czatować, bo oni pewnie myślą, że będziemy rajdować, nie?
A bo jo.
Ej, mam jeszcze jedno pytanko.
Jo.
No co?
Kogo to baza tu taka wielka tutaj taka?
A nie wiemy, czy ja to.
A, dobra, to później zrajdujemy.
<laughs>
Dobra, to przyjedźcie później, my se tu pobiegamy.
<laughs>
Dobrze.
<laughs> Jadą po nic.
Dobra.
Pojechali full?
Pojechali chłopaki. Teraz zrobimy tak.
Dobra, pracuj.
Idziemy popatrzeć, co on robi.
<clears throat> Zwolnij, bo nie nadążam. <laughs>
Ej, tu maszyna chodzi, czy mi się wydaje?
Teraz nie wyskoczy.
Co?
Maszyna tutaj chodzi jakaś?
Mhm.
Tu nic nie ma. Czemu tu podkładałeś? A, tak.
Bo chcę tutaj wejść.
Aha, taki spryciula.
A.
Są maszyny.
Ten to ma łeb.
Maszyny dwie.
No idziesz, kurwa. <laughs>
Czekaj, bo się boję, że spadnę.
No ty w Minecrafta nie grałeś.
Są trzy maszyny. Widzę skrzynki.
Gdzie ty kurwa jesteś w ogóle?
Z drugiej strony. Oj, na...
Łożysz kur... Łożysz kurwa, ja pierdolę.
nawet drabinka jest.
Wiedziałem. A, drabina jest, dobra.
Dobra, chłopy, jedno C cztery i wchodzimy do środka.
No, podkładaj.
Pik, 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 pik.
A Seba idzie?
No, jestem na górze.
Allah Akbar.
Dobra, zaśpiewaj ładnie, to, to swoje.
Jak to było? Nie, czekaj.
Alleluja.
Nie ty!
Alleluja. Jeb. Ole pierdolło ty.
Łazimy.
Uuu. Ale to temu nie widzę.
Ole oni tu skrzynek mają ty. Potem tutaj będę.
A ile maszyn?
Aby tutaj wziąć, to będzie potrzebne, to będzie potrzebne.
Kładziki dwa.
Lodówka. Nie ma nic. O, jak, o, jak ładnie. A teraz gdzie jest totem?
Osiemset i dziewięćset. Dwa kładziki. To jeden ja biorę sobie.
Żelazo. Żelaza nie biorę, bo chuj.
Samsy.
Kłodziwko zabieram.
O, silniki.
O, dwie pompy i dwie złote siekierki, to biorę. Ile nasion mają bogacze?
Uuu.
Takie kurwa materiały bardziej widzę.
Naboje. O kurwa, nie mam już miejsca.
Światełko do samochodu.
Jak chcę wyjebać, to mogę wypierdolić wszystko.
A na paliwo brać czy nie chuja?
A jak chcesz.
Yy, skrzynki rozwalamy, nie? Żeby im nic nie zostało. Bo nie będziemy chyba wszystkiego brać.
No, bo rozwalać.
Jak chcesz, możemy rozjebać. A masz klucz?
No ja nie mam.
No i można zrobić zaraz. Czekaj, bo oni jeszcze...
A, czekaj. Totem. Totem, totem. Nie rozwalę bez totemu.
Ty, oni na górze coś jeszcze mają.
Gdzie?
Jeszcze jedno piętro jest.
A, możliwe. A tu co jest pod tym?
Tutaj będzie totem.
A tu nie ma. Dobra, tu nie ma nic. Dobra, to sadzaj sukę.
Już posadziłem. Siedzi...
Sadzaj sukę, po same jaja.
Siedzi sztywno na kutasie.
<laughs> Ulululululu, Allah Akbar, alalalalalalala.
<laughs> Pojebaniec. <laughs>
<laughs>
Alalalala. O kurwa, za blisko. <laughs> Ululululu. Kto tu mieszka?
Candy, Chris jakiś.
Ty, ten trzeci był, ten trzeci był.
To już tu nie mieszkasz.
No to trudno.
To ja rozwalam to.
Tu nic nie ma. Gdzie oni mają kurwa wejście na górę?
I po wszystkim. Maszyn, ten, yy, piece chcecie, czy nie?
Nie, niepotrzebne nam do niczego.
A lodówkę to se wezmę chyba.
No lodówkę można
Nie.
Chyba mi się, chyba mi się przyda.
wziąć.
Przyjechali chłopaki znowu.
Co, przyjechali ci?
No.
Opowiemy, żeby sobie wzięli tą resztę.
No to nie będę tego rozwalał, niech sobie wezmą.
Gdzie oni są?
Oby sobie, weźmiemy sobie kłady i to, co mam potrzebne.
Tak, kłady zabieramy.
Yy, mówię, że tu piętro jeszcze jest?
No, a tutaj nic nie ma.
A, dobra. O, koszyk, nie koszyk, skrzynkę sobie wezmę.
A gdzie ten tej jest? Czy jak mu tam?
Gdzie oni są, tamci?
Albo ja wiem, gdzie oni są.
Co to? Co to? To? A, to, dobra.
<laughs>
Ale nie świećcie świateł.
Ale żem się... Zgaś to, kurwa.
A, to...
To co, rozwalać to czy nie?
Jaśnie.
No jak sobie chcesz.
Nie będziemy ich zostawiać, nie będziemy tacy, kurwa. Kto ma młotek?
No zawołałem ich, jak przyjadą, no to oni sobie biorą co chcą.
W sumie dokłada jeszcze można władować tam do jednego.
Chyba nie ma miejsca.
Nie ma wkładzie? Ma te z przodu.
Ja mam tego, co ma miejsca trochę.
Co ty robisz, kurwa mać?
Ty, ten się szczaił chyba, napisał nie.
To je dęba na przednich kołach.
Widzę.
Wyjaśniony przez samobójstwo. Rozwaliliście totem?
Możecie mnie ten...
No.
Wiecie, co ja zrobię?
Mhm.
Mam wszystko chyba, kurde, zanim wipe się zacznie, to jeszcze zacznę sobie od nowa. Wszystko zostawię i na Bambika będę latał.
No co ty?
No co tu robić? Mamy wszystko. Chodzimy, rajdujemy. Ja sobie chyba zacznę jeszcze raz od nowa. Zanim wipe będzie.
No w sumie to ile? Tydzień jeszcze.
No.
Około.
No to G G.
Weź mnie tam, wiesz, puknij, nie? <laughs> Kurwa, nie na plecy. Ma macie dzidę?
Nie. No ładnie chłopaki się bawicie. To co, już po rajdzie?
No to wychodzi, no co tu więcej.
No to wychodzi, kurwa.
No, rozwalać bazy mi się nie chce.
No kurwa nie ma sensu nawet, nie?
Czy nie przyjadą?
No ewentualnie poczekamy na nich, niech to, to sobie, wiesz, rozłują, nie? No tu masz to miejsce, czy nie, byczy?
Eee, nie wiem, sprawdzę. Ja nic nie wkładałem do, do tego dokładu. A, wczoraj z, me z mefem żeśmy się kurwa śmieli z tego kotleta schabowego i kotleta mielonego.
O takie.
A czemu?
<laughs>
Była w chuj.
No mielone można, kotlet mielony do bułki, a co?
No, a jeszcze mu napisałem, a gdzie ten, gdzie ziemniaki i surówka, coś takiego.
<laughs> Kurwa.
Dobra, to będziemy zwijać, Jezu.
Czekaj, a ja dużo mam tego kurwa pa... Ty, ja paliwa nie mam. Macie wachę?
Ja mam
Weź sobie połowę.
Nine.
okrągi przegniłe i ten, i korę jak coś.
No to weź zrób.
Można zawsze zrobić.
Czekaj, bo ja popiół mam chyba. A nie, nie mam. Ktoś
Ja też mam
Kurwa, tak szybko ten rajd, kurwa, poważnie?
zabrał, ktoś zabrał.
Kto to jedzie?
Chłopaki.
Tu chłopaki chyba.
A nie, to nie oni.
O kurwa. Goń go.
Nie, nie, nie radzę.
Słyszę, że wyszli, wyszli. Uważaj.
Wiem, widzę.
To jedziemy stąd. Napierdalacie ich tam ostro? Zdechli chociaż?
siedemdziesiąt dwa zrobiłem paliwa.
Jadą tu?
Parę razy dostał.
Nie widzę ich na razie.
Pilnuj sobie tego kłada.
O kurwa.
Wow!
Laga no, dostałem. Zbierz mnie ktoś.
Gdzie ty masz tą skrzynkę?
Tak, jak zbierzemy, jak nie mamy miejsca?
To ja tu zaraz przybiegnę.
A, kurwa, paliwa mi zabrakło. Zapomniałem, że paliwa nie mam. A ja pojechałem za nimi.
No właśnie.
<laughs> Już się wracam do was.
Spierdala... Spierdalają tam?
Pierdolili. E, podejdźcie tutaj kawałek, co?
To czekaj, ja kładem podjadę, bo ja mam paliwo dla ciebie.
To od bazy na prawo.
No, od bazy na prawo.
No już ktoś skacze, widzę.
To ja skakam.
A, to tam jesteś, dobra.
Ja tam już biegnę.
A żeś przypierdolił jak...
<laughs>
Ej, no kurwa, takiego laga dostałem, że masakra.
Macie miejsca trochę, żeby go zebrać?
Coś tam by się znalazło. A ty masz paliwo?
Ja mam jedno. No, sześćdziesiąt jest w tym.
O, to... O, kluczyk, naboje.
Te naboje to są moje. Proszę mi to oddać.
Za ile będziesz?
No ja tu już wybiegam ze skał prawie. Ale się chłopak zdziwił, jak się nie zrespił w domu, nie?
No, miał tutaj w ogóle respa ustawionego?
Hehehe. Chyba nikt nie miał.
A kto to był?
Te chłopaki tam ci. Ten flow coś tam.
Mm-mm. Nie mieli respów poustawianych.
A, to szukamy drugiej bazy.
Bobikson.
Dobra, no to kurwa, pod, y, poczekamy tutaj aż ten dojdzie i będziemy kończyć ten odcinek.
Ja już prawie jestem jakby, co? Już widzę bazę, już jestem prawie, prawie.
Podskocz mef. Leci ostro, kurwa, kropka, mróweczka.
Biegnę, biegnę sobie powolutku.
Ja myślę, kto tu krzycza, to ten żeryje.
Gdzie ta moja skrzynka?
Już zebrano.
O.
Sam jakiś shit został.
Okej, to chłopaki, będziemy kończyć ten odcineczek.
U, ale, ale lag.
Oczywiście.
U, u.
Przez kurwa byczulka laga dostaje, bo się zbeczał, kurwa.
Uf, do, do, dostałem laga.
<laughs> Dobra.
Proszę mi oddać moje strzały, te, moje, ten, kulki, moje wszystkie naboje. Oddawać mi tu raz, raz, raz.
E, proszę tutaj naboje i strzały, więcej nie dostaniesz.
Resztę możesz sobie wziąć. I czopki ewentualnie. To sobie porzucam trochę.
Nimom.
Też nie mam.
To kto wziął?
Dobra, pany.
W składzie są włożone.
Kończymy, pożegnać się ładnie, spierdalamy.
<laughs>
Ulululululu, salam alejkum.
<laughs>
Kurwa, laga dostałem.
No ty
Dobra.
Ja też.
kurwa ciągle lagi masz. Sam, cały jesteś leklar.
Po tym update'cie, kurwa, zlaguje strasznie.
Okej. Dobra, jeśli wam się podobało... Po, jeśli wam się podobało, zapodajcie suby oraz łapki w górę. Trzymajcie się, na razie, cześć.
Ulululululu, Allah Akbar.